Krzysztof Sarna, a moim rozmówcą jest Paweł Rusin po drugim sparingowym spotkaniu przeciwko MKS-owi Będzin. Czego brakowało dzisiaj, a co zmieniło się w waszej grze również dzisiaj, że zrewanżowaliście się dokładnie tym samym wynikiem?
Na pewno jeszcze wielu rzeczy brakuje, bo jest taki okres, że szukamy tych dobrych rozwiązań. Trener cały czas rotuje składem, także jeszcze ta bazowa szóstka, która zacznie ligę, no jakby nie grała. Chociaż nie wiemy, jak będzie w sumie wyglądało, ale cały czas szukamy i to jest taki okres, że trzeba trochę popróbować, pokombinować.
W tym dzisiejszym spotkaniu długo wam troszkę zajęło, żebyście się wstrzelili. Ty też tak przez pierwsze dwa sety gdzieś sprawiałeś wrażenie, jakby to nie był twój dzień. Ogólnie jako drużyna psuliście dużo tych zagrywek. Czy to gdzieś wina dopiero tego, że te przygotowania trwają, czy może też po prostu jakieś takie luźniejsze podejście w związku z tym, że jest to mecz sparingowy?
Jesteśmy w trakcie okresu przygotowawczego. 3 ciężkie siłownie w tygodniu, masa tych sparingów. Wczoraj też, nie ukrywajmy, 5 setów. Dzisiaj wczesna pora do grania, także może stąd tyle błędów. Mamy nadzieję, że w lidze tą liczbę troszkę zniwelujemy.
Chyba potrzebowaliście właśnie takiego impulsu w tym meczu, bo na prowadzenie wyszliście bodajże dopiero w ogóle w całym meczu, dopiero w drugim secie i wtedy tego prowadzenia w ogóle nie oddawaliście przeciwnikowi i to was gdzieś też tak chyba trochę pociągnęło.
Tak, dobrze zaczynaliśmy sety. Zbudowaliśmy sobie kilka punktów przewagi, potem już łatwiej było dowieść ten wynik do końca. Tak wyglądały te 3 sety, także jesteśmy z nich zadowoleni.
No właśnie, do startu sezonu nieco jeszcze ponad połowa miesiąca. Jakie jeszcze macie plany na ten okres przygotowawczy?
No na pewno jeszcze myślę cztery sparingi, a za tydzień chyba w Świdniku gramy bodajże. No granie, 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 no, nic nie wymyślimy innego.
Powiedz mi, Paweł, co w ogóle tak sprowadza cię po tych dwóch sezonach w Plus Lidze do pierwszej ligi? Czy no, co cię sprowadza?
No, chęć zrobienia jak najlepszego wyniku w Chełmie, bo to miasto naprawdę jest super zorganizowane, jeżeli chodzi o siatkówkę. Masa ludzi przychodzi na mecze. Jak sam byłem nawet na turnieju finałowym o awans do pierwszej ligi, to byłem mega zaskoczony, ile ludzi jest na hali. Także no, mam nadzieję, że zrobimy bardzo dobry wynik. Chociaż nie będę tego mówił, okej.
Nie pojawiły się przypadkowo jakieś też oferty jeszcze z tej najwyższej klasy rozgrywkowej po tym właśnie okresie w Radomiu?
To nie mogę za bardzo na ten temat rozmawiać, także jestem w Chełmie, z tego się cieszę i skupiam się na tym.
No właśnie, Chełm, drużyna z Chełmu, Beniaminek pierwszej ligi, ale chyba gdzieś, może nie mówi się o tym głośno, ale gdzieś raczej ambicje będą o wiele wyższe niż samo utrzymanie się i takie spokojne przeczekanie tego pierwszego sezonu.
Tak, ale mamy bardzo, bardzo doświadczony zespół. No, też zawodnicy grali w Plus Lidze i nie ma co mówić, bo mamy, no tak jak mówię, bardzo, bardzo doświadczony zespół i na pewno będziemy stanowić zagrożenie dla innych.
No właśnie, nie chciałeś powiedzieć, że nie chcesz mówić o tym, ale gdzieś chyba po tych takich troszkę dwóch latach w tej Plus Lidze, gdzie gdzieś tam biliście się o to utrzymanie, to teraz chyba też masz takie ambicje, żeby wrócić do tej pierwszej ligi i powalczyć znowu o te najwyższe cele, czytaj medal.
No dokładnie, dokładnie. Troszkę za dużo przegrywaliśmy przez te ostatnie 2 lata i nigdy nie przywyknę do przegrywania. No, mam nadzieję, że tutaj będzie to w drugą stronę.
Jakie to w ogóle było dla ciebie doświadczenie przez te dwa sezony, te spędzone dwa sezony w elicie?
To bardzo fajnie, no, cenne doświadczenie na pewno zebrałem, dostałem kilka szans, które w niektórych meczach udało się wykorzystać. No fajnie, no, na pewno będę miło to wspominał.
Chciałem się jeszcze też zapytać w ogóle, czy ty spodziewałeś się, że twoja kariera powędruje aż tak wysoko, bo kiedy jeszcze kilka sezonów temu graliście w Sanoku, to tak naprawdę tylko garstka z was przedostała się gdzieś wyżej, bo tam Patryk Łaba, Daniel Gąsior, ale tak naprawdę gdzieś są to właśnie jednostki jedynie.
No tak, no nie każdemu jakby się udaje. Nie wiem, czy no nie od szczęścia chyba zależy, raczej nie, ale myślę, że ciężką pracą gdzieś tam krok po kroczku doszliśmy do tego, że faktycznie udało się zagrać w tej Plus Lidze i z tego się bardzo cieszę.
Dziękuję bardzo.